W ogóle, że to ma jakikolwiek kontakt ani z cokolwiek wspólnego, ani z reklamodawcami. Zupełnie nic z tego nie mam.
Warszawa budziła się powoli do życia, kiedy nagle w światku medialnym pojawiła się wieść, która wstrząsnęła nie tylko fanami kuchni i telewizji, ale całą Polską. Magdalena Gessler, barwna, nieprzewidywalna, pełna energii i emocji królowa polskiej gastronomii, ogłosiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Nie były to ani nowe kuchenne rewolucje, ani kolejny projekt artystyczny czy kulinarny. To była wiadomość, która sprawiła, że tysiące osób przecierało oczy ze zdumienia. Ślub Magdy? Ale jak to możliwe? Pytali jedni. I z kim? Dopytywali drudzy, gotowi na sensację. Prawda okazała się bardziej szokująca, niż ktokolwiek przypuszczał. Magdalena Gessler, kobieta, która przez lata uchodziła za ikonę wolności, niezależności i temperamentu, postanowiła oficjalnie przyznać się do uczucia, które ukrywała przed światem. A tym uczuciem był on, Łukasz Dąbrowski. Nie aktor, nie polityk, nie celebryta z pierwszych stron gazet. Człowiek o twarzy pełnej ciepła, spojrzeniu spokojnym, a zarazem niosącym w sobie też jakąś tajemniczą intensywność. Ich relacja długo owiana była sekretem. Widziano ich czasem razem gdzieś w kawiarniach Warszawy, innym razem na spacerach w ogrodach, ale nikt nie traktował tego poważnie. Raczej jak przyjacielskie spotkania, chwilowe towarzystwo. Nikt nie wierzył, że ta ognista, żywiołowa Magdalena może nagle poddać się cichej, niemal spokojnej miłości. A jednak wieść o ślubie pojawiła się nagle, bez zapowiedzi, bez wielomiesięcznych przygotowań. Nikt nie miał zaproszenia, nikt nie znał szczegółów. Dopiero w dzień uroczystości media eksplodowały zdjęciami Magda w sukni, która absolutnie nie przypominała klasycznych kreacji ślubnych. Była pełna koloru, ekstrawagancji, kwiatowych haftów i falban. Jakby sama natura chciała tańczyć wokół niej. Obok niej Łukasz, elegancki, ale prosty, w garniturze bez przepychu, jakby celowo chciał nie odciągać uwagi od swojej ukochanej. Ceremonia odbyła się w ogrodzie, wśród drzew i kwiatów, które Magda sama wybrała. Nie było czerwonych dywanów ani setek gości z show biznesu. Było za to coś innego. Intymność, szczerość, prawdziwa radość. Goście, którzy mieli szczęście tam być, opowiadali później, że widzieli Magdę Gessler w zupełnie innym świetle. Nie jako królową kuchni, która potrafi krzyczeć i walczyć o smak potraw, ale jako kobietę zakochaną, rozpromienioną i szczęśliwą jak nigdy dotąd. Kiedy wypowiedziała słowa przysięgi, jej głos drżał, co w przypadku tej pewnej siebie kobiety było czymś niemal nie do uwierzenia. Łukaszu, jesteś moim spokojem i moją burzą, moim początkiem i moim jutrem.
Mówiła, a w oczach obecnych pojawiały się łzy. Po ceremonii nikt nie chciał wracać do domu. Wesele przerodziło się w święto, które trwało całą noc. Na stołach oczywiście. Nie zabrakło dań wymyślonych przez Magdę, ale były też potrawy przygotowane przez Łukasza, które pokazały, że ich miłość to nie tylko emocje, ale też wspólna pasja. Muzyka, tańce, śmiech, wszystko brzmiało jak bajka, której nikt się nie spodziewał. Największym szokiem dla świata nie był jednak sam fakt ślubu, ale to, że Magdalena Gessler w końcu przyznała: tak, kocham. Tak, to mężczyzna mojego życia. Tak, to Łukasz. Te słowa zamknęły usta wszystkim sceptykom do tego wieczoru. Polska zrozumiała, że nawet najbardziej nieprzewidywalne serca potrafią znaleźć swoje miejsce. A historia Magdy i Łukasza stała się nie tylko opowieścią o miłości, ale też dowodem, że szczęście może przyjść w najmniej oczekiwanym momencie i to z siłą, która burzy wszystkie wcześniejsze przekonania. Dot rodzina Magdaleny Gessler od zawsze owiana była aurą barwnej tajemnicy, która fascynowała, intrygowała i przyciągała uwagę. Nie była to zwyczajna rodzina, lecz swoisty tygiel kultur, pasji, dramatów i radości. Każdy jej członek wnosił do tej historii osobny świat, a razem tworzyli opowieść przypominającą wielobarwną mozaikę, w której nie ma miejsca na nudę. Matka Magdy, kobieta niezwykle delikatna, a zarazem silna, miała w sobie tę przedwojenną elegancję, która przejawiała się w każdym geście i spojrzeniu. Była osobą cichą, ale to właśnie ona nauczyła córkę szacunku do tradycji, smaku i sztuki tworzenia atmosfery w domu. Jej uśmiech, zawsze lekko zamyślony, krył w sobie wspomnienia o dawnych czasach, które czasem powracały przy rodzinnych spotkaniach, gdy rozkładano stare fotografie i odżywały zapomniane opowieści o przodkach. Ojciec Magdy, postać wyrazista, surowa, lecz pełna charyzmy, był człowiekiem, który potrafił narzucić rodzinie dyscyplinę, a jednocześnie miał serce ogromne jak ocean. Był to człowiek inteligentny, zanurzony w świecie kultury, zawsze z książką w ręku, zafascynowany historią i polityką. Jego wpływ na Magdę był ogromny, bo to właśnie on zaszczepił w niej tę bezkompromisowość, którą później świat poznał na ekranie telewizora. Rodzeństwo Magdaleny również miało swoje niezwykłe ścieżki. Brat, którego pasją była muzyka, godzinami potrafił grać na gitarze, a dźwięki rozbrzmiewały po całym domu, mieszając się z zapachem dań przygotowywanych w kuchni. Była też siostra, kobieta niezwykle ciepła, ale i pełna energii, która nieustannie wprowadzała w życie rodziny harmonię i pogodę ducha. Razem z Magdą tworzyły duet, który w oczach znajomych był jak dwie przeciwstawne energie. Jedna spokojna i wyważona, druga szalona i porywcza. To zestawienie powodowało czasem konflikty, ale jednocześnie cementowało więź, bo obie wiedziały, że mimo różnic zawsze mogą na siebie liczyć.
Dzieci Magdy to osobny rozdział tej historii. Jej syn, wychowany w atmosferze artystycznej, miał w sobie ogromną wrażliwość. Jego spojrzenie na świat było pełne refleksji, a każde jego słowo niosło ze sobą głębię. Córka natomiast odziedziczyła po matce zamiłowanie do barw i piękna. Od najmłodszych lat fascynowała się modą, sztuką i kuchnią, tworząc własne projekty, które czasem zadziwiały dorosłych swoją dojrzałością. Wnuki, które pojawiły się później, wniosły w życie Magdy zupełnie nową jakość. Każdy ich śmiech, każdy gest przypominał jej, że rodzina to największy skarb, a więzy krwi są tym, co trzyma człowieka przy ziemi niezależnie od kariery czy sławy. Nie można też zapomnieć o tych, którzy odeszli, ale pozostali obecni w sercach. Babcie i dziadkowie Magdy byli ludźmi, którzy przeszli przez najtrudniejsze czasy w historii Polski. Ich historie o wojnie, o utraconych przyjaciołach, o trudach życia codziennego były dla młodszych pokoleń nie tylko nauką, ale i inspiracją. To właśnie z ich opowieści wyłaniał się obraz rodziny silnej, nieugiętej, zdolnej przetrwać każdą burzę. Dom rodzinny Magdaleny zawsze pachniał jedzeniem, śmiechem i muzyką. Był miejscem, gdzie drzwi nigdy nie były zamknięte, gdzie zawsze znajdowało się miejsce przy stole dla niespodziewanego gościa. Te długie kolacje, podczas których toczyły się rozmowy do późnej nocy, kształtowały Magdę jako osobę. To tam nauczyła się, że jedzenie nie jest tylko pożywieniem, ale symbolem wspólnoty, że stół łączy, a smak potraw może być językiem miłości. Relacje w tej rodzinie były intensywne. Bywało, że dochodziło do kłótni, czasem bardzo gwałtownych, ale zawsze kończyły się pojednaniem. To właśnie ta intensywność uczuć sprawiała, że każdy dzień był pełen emocji. Były łzy, były uśmiechy, były wspólne podróże i powroty. Magda, choć często wyjeżdżała za granicę, zawsze wracała myślami do swoich korzeni, do wspomnień, które dawały jej siłę. Z biegiem lat rodzina Gesslerów stawała się coraz bardziej rozbudowana. Kolejne pokolenia wnosiły nowe historie, nowe pasje, nowe wyzwania. Zjazdy rodzinne były wydarzeniami, na które wszyscy czekali z niecierpliwością. Stoły uginały się od potraw, rozmowy mieszały się z muzyką, a dzieci biegały między dorosłymi, tworząc atmosferę nieustannego święta. Rodzina Magdaleny była jak saga wielowątkowa, pełna kontrastów, ale przede wszystkim autentyczna. Każdy członek miał swoją rolę, swoje miejsce, swoje znaczenie i choć życie rzucało ich w różne strony świata, choć czasem dzieliły ich różnice poglądów, to jedno zawsze pozostawało niezmienne poczucie, że są częścią czegoś większego, że więź, którą dzielą, jest nierozerwalna. To właśnie ta rodzina sprawiła, że Magdalena Gessler stała się kobietą taką, jaką znamy dziś, barwną, silną, niepowtarzalną.
Majątek Magdaleny Gessler od zawsze fascynował opinię publiczną, bo nie był zwykłym zbiorem przedmiotów, lecz misterną siecią historii, wspomnień, dzieł sztuki, nieruchomości, lokali gastronomicznych i drobiazgów, które razem tworzyły niepowtarzalny świat pełen kolorów, smaków i kontrastów. Wnętrza jej posiadłości, rozsiane po różnych zakątkach Polski i Europy, wyglądały jak rozdziały powieści. Każda sala, każdy mebel, każdy obraz niósł ze sobą opowieść. W warszawskim domu na Mokotowie, otoczonym zielenią starych drzew, ściany zdobiły obrazy polskich malarzy dwudziestego wieku, ale też kilka płócien hiszpańskich przywiezionych jeszcze z czasów młodości. Każdy pokój miał swój motyw przewodni. Salon tonął w pastelach i złocie, kuchnia błyszczała miedzią i ceramiką, a sypialnia pachniała lawendą, którą sprowadzała prosto z Hiszpanii. W samym centrum Warszawy jej restauracje stały się ikonami. U Fukiera na rynku Starego Miasta nie była zwykłą knajpą. To było miejsce spotkań artystów, polityków, ludzi kultury, gdzie każdy stolik widział więcej niż niejeden salon polityczny. Piwniczne wnętrza skrywały tysiące butelek win kolekcjonowanych latami, niektóre tak rzadkie, że sommelierzy z Paryża przyjeżdżaliby tylko na nie spojrzeć. Kolekcja win była częścią majątku, której wartość rosła z każdym rokiem. Ale Magda traktowała ją nie jak inwestycję, lecz jak rodzinny skarb. Oprócz restauracji w Warszawie, Gessler miała również udziały w lokalach w innych miastach. W Łodzi, Krakowie, Poznaniu. Każde miejsce niosło ze sobą inny klimat. Jedno inspirowane kuchnią śródziemnomorską, inne pełne kresowych smaków, jeszcze inne zanurzone w polskiej tradycji. Wnętrza urządzała sama, a każdy detal od lamp po zastawę stołową wybierała z taką pasją, że powstawały przestrzenie, które nie tylko karmiły żołądek, ale i duszę. Nie mniej imponujący był jej majątek ruchomy. Kolekcja biżuterii, gromadzona przez lata, przypominała prywatne muzeum. Pierścionki z szafirami, naszyjniki z pereł, bransolety wysadzane diamentami. Każdy przedmiot miał historię. Jedne były prezentami od najbliższych, inne pamiątkami z podróży, jeszcze inne kupowała sama, kierując się intuicją. Była też ogromna kolekcja sukien, kreacji haute couture, w których Magda występowała na galach. Niektóre z nich były dziełami znanych projektantów, inne powstały na jej własne zamówienie, bo chciała, by strój opowiadał o niej, o jej nastroju, o jej duszy. Podróże także stanowiły część tego majątku. Nie tyle w sensie materialnym, ile duchowym. Z każdej wyprawy przywoziła coś wyjątkowego. Ręcznie tkane dywany z Turcji, kolorowe talerze z Maroka, figurki z Meksyku, ceramikę z Portugalii. Każdy przedmiot znajdował swoje miejsce w jej domu, tworząc mozaikę kultur i smaków. Goście, którzy wchodzili do jej przestrzeni, mieli wrażenie, że znaleźli się w muzeum podróży, gdzie każdy zakątek opowiada historię innego zakątka świata. Majątek Magdy to także ziemia działki poza Warszawą, w miejscach pełnych zieleni i spokoju.
Tam znajdowały się jej prywatne ogrody, pełne róż, hortensji i magnolii. To były przestrzenie, w których mogła odpocząć od zgiełku miasta, oddychać pełną piersią, słuchać śpiewu ptaków i zbierać siły na kolejne rewolucje. Dot ogromne znaczenie miał także dorobek intelektualny. Książki, które napisała, programy telewizyjne, które stworzyła. To nie tylko przyniosło jej sławę, ale i konkretne zyski finansowe. Każda publikacja sprzedawała się w tysiącach egzemplarzy, a każdy sezon programu kulinarnego przyciągał miliony widzów, co budowało jej markę i wpływy. Nie można pominąć także dzieł sztuki. Magdalena od zawsze była kolekcjonerką: malarstwo, rzeźba, grafika, ceramika. Niektóre prace kupowała na aukcjach w Polsce, inne przywoziła z zagranicy. W jej kolekcji znalazły się zarówno prace młodych artystów, jak i dzieła uznanych mistrzów. Była estetką, jej oczy od razu dostrzegały piękno, a intuicja podpowiadała, które dzieło z czasem stanie się bezcenne. Dot na koniec. Najważniejsza część majątku, której nie da się wycenić ludzie, to rodzina, dzieci, wnuki, partner Łukasz Dąbrowski, przyjaciele i współpracownicy. Bez nich te wszystkie nieruchomości, obrazy, biżuteria, restauracje byłyby tylko pustymi przedmiotami. To ich obecność, ich głos, ich miłość nadawały sens temu wszystkiemu. Bo majątek Magdaleny Gessler nie jest tylko materialnym bogactwem, to świat pełen emocji, wspomnień i pasji, który wciąga każdego, kto choć na chwilę do niego zajrzy, dot tym koma, co na zawsze wpisało imię Magdaleny Gessler w świadomość milionów Polaków, było dzieło, które trudno zamknąć w jednym słowie: kuchenne rewolucje. Program, który zaczął się niepozornie jako kolejny format telewizyjny, z czasem stał się czymś znacznie większym. Manifestem, spektaklem, podręcznikiem życia, a dla wielu wręcz terapią. To nie była tylko telewizja, to była scena, na której Magda stworzyła swoje najważniejsze dzieło, które uczyniło ją ikoną. Na początku nikt nie przypuszczał, że kuchenne rewolucje odmienią sposób myślenia Polaków o jedzeniu, gościnności i o samej gastronomii. Pierwsze odcinki nagrywane były w małych, zaniedbanych lokalach, gdzie stoliki trzeszczały, a w kuchniach unosił się zapach zastałego oleju. Magda wchodziła tam jak burza kolorowa, głośna, bezkompromisowa. Jej pierwsze słowa do właścicieli często były jak cios, ale to był cios potrzebny. Tak się nie da, to nie ma prawa istnieć, mówiła, a widzowie przed telewizorami otwierali szeroko oczy. Dot tajemnica sukcesu polegała na tym, że pod tą burzą kryła się czułość. Magda krzyczała, rzucała talerzami, ale potem siadała z właścicielami, patrzyła im w oczy i mówiła: macie w sobie siłę, uwierzcie w to. To była magia. Z chaosu rodził się porządek, z rozpaczy nadzieja, z ruin restauracji miejsce tętniące życiem.
Z każdym kolejnym odcinkiem program rósł w siłę. Powstawały nowe restauracje, które po wizycie Gessler zaczynały prosperować, a ich właściciele zyskiwali drugą szansę. Widzowie pokochali tę narrację. Upadek, kryzys, walka, odrodzenie. To przypominało ludzkie życie, bo każdy z nas mierzy się z trudnościami, a Magda pokazywała, że zawsze można się podnieść. Kuchenne rewolucje to jednak nie tylko przemiany lokali. To także kulinarne dzieła sztuki, które Gessler wprowadzała do kart dań. Jej barszcz pachniał dzieciństwem, jej schabowy miał chrupkość, o jakiej marzyły całe pokolenia, jej desery były jak obrazy kolorowe, pełne fantazji. Każde danie miało opowieść, każdy smak swoją historię. Widzowie czuli, że uczestniczą w czymś więcej niż programie kulinarnym. W rytuale, który łączy ludzi do fenomen kuchennych rewolucji, sprawił, że nazwisko Gessler stało się marką. Magda była zapraszana do wywiadów, pisała książki, tworzyła nowe restauracje, ale w centrum zawsze pozostawał ten program, to dzieło, które przypominało wielką powieść pisaną na oczach milionów. Każdy odcinek to nowy rozdział, każda przemiana nowa opowieść o nadziei i wierze w siebie. Dzieło to miało też wymiar terapeutyczny. Widzowie, którzy sami zmagali się z problemami w życiu, mówili później: dzięki Magdzie uwierzyliśmy, że możemy coś zmienić. To nie była przesada. Jej energia, jej kolory, jej autentyczność przenikały przez ekran i docierały prosto do serc. Ważnym elementem kuchennych rewolucji była także estetyka. Restauracje po metamorfozach wyglądały jak dzieła sztuki, pełne światła, barw, tkanin, które Magda osobiście wybierała. Każdy detal, obrus, lampa, obraz na ścianie tworzył atmosferę, która miała zachwycać gości. To był teatr i to teatr najwyższej próby, bo grany na żywo, bez powtórek, w realnym życiu prawdziwych ludzi. Kuchenne rewolucje stały się czymś więcej niż formatem telewizyjnym. Były fenomenem społecznym. Mówiono o nich przy stołach, w szkołach, w biurach. Cytaty Magdy weszły do języka potocznego. Jej styl bycia, bezpośredni, odważny, barwny, uczynił ją ikoną popkultury. Największą siłą tego dzieła jest jednak to, że trwa do dziś. Każdy nowy sezon przyciąga kolejne pokolenia widzów, a magia Gessler nie słabnie. To dowód, że Kuchenne rewolucje to nie tylko program, to żywa historia, która zmienia oblicze polskiej gastronomii i świadomości społecznej. To, co zaczęło się jako telewizyjny format, przerodziło się w swoistą epopeję o smaku, człowieczeństwie i walce o lepsze jutro. Każdy kolejny sezon Kuchennych Rewolucji niósł ze sobą nowe tysiące mikrohistorii, które budowały dzieło życia Magdy Gessler. Gdy wchodziła do restauracji, jej oczy błyszczały, bo dostrzegała nie tylko brudne obrusy czy zaniedbane kuchnie.
Ona widziała historię ludzi, którzy często przegrali walkę z losem. Jej dzieło polegało nie tyle na przemalowywaniu ścian i zmienianiu menu, ale na odradzaniu nadziei w sercach ludzi. Dot jednym z najważniejszych szczegółów tego dzieła była rola koloru. Gessler traktowała barwy jak język. Gdy widziała lokal pogrążony w szarości, wiedziała, że musi wnieść do niego życie. Fiolety, turkusy, złoto, pastele. Uważała, że kolor ścian potrafi zmienić psychikę gości i właścicieli. Jej dzieło było więc nie tylko gastronomiczne, lecz i psychologiczne. Dot innym aspektem była walka z rutyną i strachem. Wielu właścicieli restauracji bało się zmian, trzymali się kurczowo starych, nieskutecznych rozwiązań. Magda, dzięki swojej charyzmie, rozbijała ten mur. Jej gniew, krzyk, a nawet teatralne rzucanie talerzami miały jeden cel – wstrząsnąć ludźmi, żeby obudzili się z marazmu. To było jak terapia wstrząsowa, ale skuteczna. Kuchenne rewolucje były też dziełem edukacyjnym. Polacy, którzy oglądali program, zaczynali zwracać większą uwagę na świeżość produktów, higienę, estetykę podania dań. Gessler zmieniała więc nie tylko restaurację, ale i świadomość całego społeczeństwa. Kolejnym detalem, który tworzył unikalność tego dzieła, była rola dialogu. Magda nigdy nie zatrzymywała się na kuchni. Siadała z właścicielami, pytała o ich życie, dzieciństwo, marzenia. Zdarzało się, że podczas takich rozmów ludzie płakali, wyjawiali swoje największe lęki. Program stawał się lustrem, w którym odbijały się nie tylko talerze i garnki, ale całe ludzkie losy. Dzieło Gessler miało też wymiar społeczny i ekonomiczny. Po każdej udanej rewolucji lokal zaczynał tętnić życiem, ludzie z okolicy mieli nowe miejsce do spotkań, pracownicy odzyskiwali wiarę w przyszłość, a właściciele wychodzili z długów. Tym samym Magda wpływała na lokalne społeczności. Nie mniej ważny był element teatralny. Gessler zdawała sobie sprawę, że telewizja rządzi się własnymi prawami. Jej barwny język, ekspresyjne gesty, nieszablonowe stroje – to wszystko budowało dramaturgię, ale pod warstwą widowiska kryła się szczera pasja do ludzi i jedzenia. Z biegiem lat powstawały też legendy i anegdoty związane z jej programem. Opowiadano o nocnych nagraniach, kiedy cały zespół pracował do świtu, żeby zdążyć z przemianą lokalu. O momentach, gdy Magda sama brała pędzel i malowała ściany, bo chciała poczuć, że to naprawdę jej dotyk zmienia przestrzeń. O sytuacjach, gdy po emisji programu kolejki do restauracji były tak długie, że trzeba było rezerwować stoliki na miesiąc naprzód. Ważnym szczegółem było też to, że jej dzieło nie zawsze kończyło się sukcesem. Były lokale, które mimo rewolucji upadały. Magda nigdy tego nie ukrywała. Mówiła, że nie da się pomóc tym, którzy sami nie chcą walczyć.
Te porażki stawały się częścią większej narracji prawdziwego życia, w którym nie zawsze wszystko się udaje. Z czasem dzieło przeniknęło do innych sfer życia. Pojawiły się książki kucharskie sygnowane jej nazwiskiem, inspiracje do festiwali kulinarnych, a nawet wpływ na młodych kucharzy, którzy przyznawali, że dzięki Magdzie zdecydowali się podjąć tę drogę zawodową. Najbardziej niezwykłym aspektem była jednak emocjonalna więź z widzami.